Burgery. I trzy burgery od razu. Żeby był zapas ciasta, nie? Od razu na start.
Eluwina. Czyli standardowo, ja ci na dwa pierwsze dania ja ci podkręcam wszystko.
R,
Dobra.
Może być, okej, dobra, teraz tak. Ja potrzebuję cię instant.
Kurwa burger. Dobra. Mięso dwa razy. Mięso sobie odłóż. Za dużo tego ciasta. No dobra. Teraz ci podchodzę pod tego. Tak, cyk. I teraz stąd będziemy potrzebowali kiełbasy.
Burgera.
Już to widzę.
Jeszcze jednego burgera biorę. Sera trzeba.
I ani jednego kurczaka nie trzeba, zajebiście. Czyli mogę to przestawić na stałe już. Powiedzmy. Dobra. I teraz tak. Burger może się smażyć. Drugi burger. Mogę go pokroić. Tylko to ciasto mi tutaj kurwa podłożyłeś.
Weź mi rzuć.
Ciasto?
No. Aha.
Mhm. Zajebiście. Zwykły burger może iść do wydania.
Tak, mam coś.
I teraz tak. Drugi burger to jest jeszcze z sałatą, której tu nie mamy. Tak. Dobra. Tu. I czego brakuje? Pomidora do niego. Pomidora potrzebuję do burgera.
Mam.
Dodajesz do tego po lewej i wydajesz. I teraz robimy pizzę. Pizza, pomidor. Już tutaj kroję pomidora. Dobra, jest pomidor. Pomidor, ser, kiełbasa. Kiełbasa.
Ser, dobra, kiełbasę trzeba tylko ogarnąć.
Dobra, już przestawiam. To wystarczy, że tutaj podstawiam. Dobra. Kurwa!
Kurwa.
Dobra, kiełbasa. Następna pizza to jest po prostu pomidor, ser. Czyli muszę to z powrotem nastawić. Kurwa!
O, sorry, kurwa.
Już drugi raz. Pomidor. I ser. I też będzie do pieczenia już od razu.
Pizza, pomidor, ser, dobra. O kurwa.
No kurwa, jakie to jest zjebane, naprawdę. Nienawidzę tego rzucania. Dobra, piecz się. I teraz tak. Burgerki, kurwa, są potrzebne. Są dwie buły.
Sałata będzie potrzebna na pewno.
Ser. Dobra, i przestawiam. Dwa, idę kroić mięso do burgera i smażyć. Dobra, dwa burgerki naraz. Dobra, i to jest tak, robimy te pojebane, czyli to jest bułka, sałata, mięso, ser. Dobra, ser kroję.
Bułka.
Sałata, ser i mięso.
Ej.
I podchodź, no dobra.
Daj, daj, ser.
Dobra. I bez kary jesteśmy. Zwykły burger, zwykły burger. Bułka.
Mięso jest gotowe, bułkę weź, talerz zrobię tylko.
Talerz, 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 talerz.
Bierz.
Dobra. Jeszcze zdążymy coś zrobić. Na luzie.
Zróbmy tego burgera dupnego.
Dobra. Potrzebujemy tak. Dobra, już idę po bułkę.
Mięso. O.
Bułka.
Mięso biorę.
Mięso. Idę pokroić.
Pomidor idź. A idę pomidora i sera.
I ser. Sera nie mam, kurwa. A.
Pomidor i sałata, sałata, nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba, patrz. Gdzie jest bułka? Tam jest bułka.
Tak. Sałata i masz burger?
Mięso tylko potrzeba.
Talerz masz. Talerz masz po prawej umyty. Kurwa, wygraliśmy. Za drugim.
Easy, easy, easy. Spoko, bez kary żadnej chyba, nie?
Easy katka.
Tak, bo najpierw jakiś 4. Spoko, elegancko poszło. Fajnie się teraz.
No jeszcze z takim fajnym zapasikiem.
Taki fajny poziom to był, że trzeba było koordynacji trochę, ale nie było RNG w ogóle. To mi się podoba, że nie ma RNG w tej grze.
Ja wolę właśnie trudne poziomy, ale bez elementów RNG. Jak dla mnie to może być w kurwę trudne, ale tamte losowe wyspy na tamtym 6-2 to było pojebane totalnie. Dobra, dzięki za oglądanie, na razie.
Halloween, kopa.